Rzucił mnie i powiedział, że już lepiej nie znajdę. Więc zrobiłam życiowy upgrade. Mój były Bartek zerwał ze mną tuż przed początkiem trzeciej klasy liceum. Siedzieliśmy w jego starej Astrze pod Biedronką, kiedy powiedział: już nie jesteś dziewczyną, z którą chciałbym być i nikt inny nie będzie z tobą tak długo jak ja. Byłam w szoku. Zawiózł mnie do domu i przez całą drogę nie powiedzieliśmy ani słowa. Najgorsze? Wtedy naprawdę mu uwierzyłam. W trakcie naszego dwuletniego związku przytyłam. Przestałam się malować, a jego za duże bluzy nosiłam codziennie. Czułam się jak cień samej siebie, ale tamtej nocy coś we mnie pękło. Siedziałam zapłakana w pokoju, gdy weszła moja starsza siostra. Spojrzała na mnie i powiedziała: wiesz co? Wal się z nim. Jutro idziemy na zakupy. Zaczęłam od podstaw. Nowa rutyna pielęgnacyjna. Myłam włosy częściej niż dwa razy w tygodniu. Wyrzuciłam wszystkie jego bluzy. Siostra pomogła mi znaleźć ubrania, które do mnie pasują. Nie nic drogiego. Zwykłe rzeczy z sieciówek, w których znowu czułam się jak człowiek. Prawdziwa zmiana przyszła, gdy zapisałam się na szkolną siłownię. Nie żeby schudnąć dla kogoś, po prostu nie chciałam już siedzieć i płakać. Na początku tylko chodziłam na bieżni i słuchałam wkurzonych playlist po rozstaniu. 3 miesiące później kompletnie inna ja. I nie tylko z wyglądu, z głowy też. Poznałam nowych ludzi na siłce. Oceny mi się poprawiły, bo już nie wisiałam cały czas na telefonie z Bartkiem. Zaczęłam naprawdę lubić siebie. I wtedy się zaczęło. Bartek nagle zaczął pojawiać się wszędzie tam, gdzie ja. Najpierw myślałam, że to przypadek, ale potem kumpela zauważyła jego auto pod moją pracą, kawiarnią, nawet siłownią. Pewnego dnia złapał mnie po pracy. Wyglądasz inaczej, rzucił niby od niechcenia. Może byśmy wyskoczyli gdzieś? Tęsknię. Spojrzałam na niego. To ten sam koleś, który 3 miesiące wcześniej powiedział, że jestem nikim. Teraz prawie błagał o moją uwagę. Powiedziałam tylko nie dzięki i odeszłam. Ale on nie odpuścił. Polubił stare zdjęcia na Insta, komentował story, próbował przez znajomych coś ugrać. Żałosne. Kulminacja? Studniówka. Poszłam z ekipą z siłowni, chciałam się po prostu dobrze bawić. Miałam na sobie świetną sukienkę z lumpeksu i pierwszy raz od dawna czułam się pewna siebie. Bartek był tam z jakąś dziewczyną, ale cały czas się na mnie gapił. W trakcie wolnych tańców podszedł i zapytał, czy zatańczymy. Jego randka stała obok i wyglądała, jakby nie wiedziała, co się dzieje. Odmówiłam. Nie zrozumiał. W końcu odciągnął mnie na bok i powiedział: popełniłem błąd. Jesteś teraz idealna. Chcę wrócić. Wtedy mnie olśniło. On nie wrócił, bo mnie kochał. Tylko dlatego, że nagle inni faceci zaczęli się mną interesować. Nagle stałam się warta zachodu. Spojrzałam mu w oczy i powiedziałam: w jednej rzeczy miałeś rację. Już nigdy nie znajdę kogoś, kto mnie tylko znosi, bo już nigdy nie zadowolę się kimś takim. Zaczerwienił się. Próbował jeszcze coś tłumaczyć, ale ja już odeszłam. Najśmieszniejsze? 2 tygodnie później znajomi powiedzieli, że rozpowiada, jakbym znowu z nim pisała, że trudno mnie zdobyć. Na Insta wrzucał jakieś dziwne teksty o walce o miłość. Nie zareagowałam na nic. Pół roku później zaczęłam spotykać się z chłopakiem z chemii. Kimś, kto uważa mnie za świetną taką, jaka jestem. Gdy Bartek się o tym dowiedział, napisał jeszcze raz. On nie będzie cię traktował tak dobrze jak ja. Zrobiłam screena i wysłałam siostrze. Śmiałyśmy się z tego 10 minut. Bartek dalej pracuje na tej samej stacji benzynowej co w liceum. Ja za rok zaczynam studia z pełnym stypendium, bo w końcu skupiłam się na sobie, a nie na jego dramach.